Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Oczywiście tajemnic i ciekawostek GTA 5. Yo. O, samolot. Ale serio, pierwszy raz widzę taki duży samolot, jak leci. Tyle lat mam GTA i nie widziałem. Zawsze widziałem takie malutkie samolociki, wiecie. A teraz taki wielki, no znaczy no pasażerski. Więc tak.
Oh, what up, man?
Dzisiaj w planach. A to zobaczycie zresztą to. No, to zobaczycie.
Yeah.
No tak. <clears throat> Tam jest parking, a ja na chodniku stanąłem.
Meaning old, so behold, black, beautiful. Now this fool should have tried harder.
Tak jak obiecałem w którymś z poprzednich odcinków, zobaczymy sobie bar Green Bottles, czyli zielone butelki. No. Co tu jest ciekawego ogólnie? Jakieś głupie rysunki.
Buying drinks on me here.
No i Maryja. Jakiś kosmita. Jakaś dziewucha. No. I ogólnie wszystkie butelki można zniszczyć.
Just how I like 'em. Oh, you can't speak now.
Now stay cool.
No. Takim strzelanym można sobie poćwiczyć trochę. A, no i
Think they can push old Cletus around.
na tych butelkach również
Baby, you make my nuts fall.
jest znaczek Rockstar Games. Ta.
Liverwurst was green, but I ate it anyway.
Ale patrzcie, jakie głupie. Tu są drzwi,
Am I invisible?
a tu nie ma żadnego wejścia.
I'm not gonna be pushed around, son.
No cóż, tak jak obiecywałem, to głupie coś, Space Monkey, co to w ogóle? A, to też jest fajne, ale głupie też. No. Mówiłem, że głupie. Nie chcę. To jest fajniejsze. Pszczółka. Znaczy, no, pszczółka. Tylko jak się tym wzlatywało? A, spacja to się leci. I trzeba uważać, żeby w kolce nie wpaść. Ło. Tylko nie wiem, czy gdzieś tu moje życie jest. Opadać się opada. Nie wiem, czy się opada. Ło! No, strzałkami się kierunek ustala. O kurde, co to było? Jak miałem to przejść? No, więc pszczółki zaliczone. A to co to? Papierosy, pety jakieś, puszka, znaczy kubek.
Just play pool.
No, z tym gościem można w bilard pograć, ale tego nie będziemy robić. Idziemy dalej. Kolejny raz jesteśmy na cmentarzu.
Ogólnie dlatego, że może trochę przesunę czas. O, jak pięknie już się zaciemnia. O, no, tyle wystarczy. I spójrzcie, tam jest nasze graffiti. O, tutaj. Ta ściana w ogóle świeci na zielono. Groby świecą niektóre. I teraz nasza ciekawostka. Tutaj jest otwór. To jest zrozumiałe, no bo wiadomo, w kostnicy ciała się rozkładają, musi być wywietrzenie. Jedyne, co niepokoi nas, to ten otwarty nagrobek.
Hey there.
Tutaj jest fotel i telewizor. To budzi dziwne podejrzenia. Na dodatek tu jest pizza i otwarty grób. To tak wygląda, jakby ktoś tu mieszkał i sobie spał w tym grobie, pożywiał się pizzą i oglądał telewizor. A w ogóle to skąd on ma prąd tutaj? To jest dobre pytanie. No, także cmentarz już odwiedziliśmy. No, a tu jest dowód, że tamta ściana świeci. Patrzcie tu, normalna ściana, świecąca ściana, normalna ściana, świecąca. A wiecie co? To może zrobimy teraz przerwę na reklamę.
Reklama.
A ja piorę, piorę i nic.
Idioto, a używasz proszku?
No, weź mnie pan nie obrażaj.
Wsypujesz proszek?
Kurwa właśnie, proszka. Trzeba używać proszka.
Reklama.
Dolatujemy do pewnego fajnego i przytulnego miejsca. No. Więc tak. Ogólnie już nie będę tego dzielił na kilka ciekawostek. Wszystko pokażę w jednym odcinku. W tym domku nie ma źródła światła, a świeci na czerwono w środku coś. Tu są takie od nawijania kabli albo węży, jak co w rolnictwie się. Tutaj to się zaczyna takie biegi jakieś pewnie, albo pływanie. Ale ogólnie przyszliśmy zobaczyć ten pancerny wózek. No dlaczego on jest pancerny? Nie, nie, to nie to. No sami zobaczcie. Nawet bazuka go nie rozwaliła. No, tylko teraz się tu wszystko pali. No niedobrze, no. Bo źle to zrobiłem. Odwrotnie trzeba było. O, rekin. Znaczy ten, delfin. O! Ostryga. To się przestanie... O, mam gaśnicę. No, dalej. No bo czas leci. No. Także ten wózek jest pancerny. I wszyscy, którzy nagrywają tajemnice i ciekawostki, mówią, że nie wiadomo, kto na nim siedział.
A ja wam powiem moją hipotezę. Ogólnie w całym GTA podczas robienia misji spotykamy wiele postaci, ale jedną jedyną, jaka siedziała na wózku, był Johnny Santiago. I on miał, o ile się nie mylę, identyczny wózek, więc prawdopodobnie to jest jego wózek. I tak wiem, że na początku gry też tu jest ten wózek, a Johnny'ego poznajmy w końcówce, tak? No znaczy w Las Venturas. No, ale ogólnie o to chodzi, że właśnie mógł na nim siedzieć Johnny Santiago. Oczywiście on nie żyje. Wszyscy dobrze wiemy dlaczego. A jeżeli nie wiesz, no to na zawał odjechał. <laughs> No. Ogólnie na przykład powinna się tu pojawiać łódeczka jakaś czy coś. A mi się nie pojawia. Nie wiem, może mam tu przyjść? Mam odwrócić? Nie wiem. No mówi się trudno. No. Słuchajcie, nawet nie wiem, ile dzisiaj wam ciekawostek pokazałem, ponieważ miałem wam pokazać ciekawostki, a praktycznie wam pewnie dwie pokazałem. A wszystko przez to, że u mnie się nie chce pokazać jedna ciekawostka i się pogubiłem, czy już wam coś pokazywałem, czy nie. No. O, znowu delfin. To już jest kolejna ciekawostka. Rybki jakieś. Kolejna ciekawostka. Meduzy, ciekawostka. No, jakby tak popatrzeć to i się przyczepić, to wyszłoby pewnie z 50 tych ciekawostek. O, topię się. No, to żegnajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!